Tym razem kluczem do serca jest taras w domku letniskowym. Wnuczka mieszkająca w Holandii postanowiła zrobić prezent swojej babci. W takim razie my z podszczecińskiego tarasu zrobimy skandynawskie wybrzeże.
Daniel wraz z Tomkiem wyruszają w okolice Szczecina, by tam podjąć się kolejnej realizacji. Tym razem będzie to taras w domku letniskowym. Chłopaki mają bardzo dużo szczęścia, ponieważ sprzyja im piękna pogoda. Ekipa będzie pracowała na otwartej przestrzeni, dlatego odpowiednie warunki atmosferyczne są bardzo ważne, aby zdążyć z projektem na czas. Aktualnie domek jest pusty, co oznacza, że pracę można rozpocząć bez obaw, że ekipa zostanie przez kogoś zauważona.
Jest nasz taras do zmiany. Eee, powiem tak.
No.
<laughs> Wiesz co, ja bym najchętniej to z tym zrobił?
Nie, ty w ogóle się nie znasz, wiesz, to jest gigantyczny potencjał.
No ale od czego zaczniemy?
Absolutnie. Od początku, wiesz.
To znaczy?
To znaczy tak, yy, mamy bardzo dobrze, tutaj mamy yy, ogrodzoną sytuację, tutaj mamy ogrodzoną sytuację. Zrobimy drewnianą podłogę yy, i to już nabierze pewnego wyrazu.
Mhm.
Elewację zewnętrzną pomalujemy w pasy. Yy, powiesimy, powiesimy kremowe yy, zasłony i stworzymy kącik wypoczynkowy.
Mhm.
Powiesimy kremowe zasłony, stworzymy kącik jadalny.
I teraz pytanie bardzo ważne. Meble będą yy, inne czy te same?
Wiesz co, tak naprawdę yy, te meble mają potencjał. Gdybyśmy mieli bardzo dużo czasu i więcej rąk do pracy, bardzo chętnie y, pomalowałbym te meble i y, zmienił im tapicerkę i byłyby super. Natomiast jakby ponieważ możemy y, pokazać nieco inny wariant, w związku z tym zastosujemy inne meble.
Co z oświetleniem? Bo mamy tylko to jedno, o czym mówiłeś, ta lampa tylko, ale...
Więc będzie y, lampa wymieniona na inną. Y, Zrobimy tutaj klasyczny, neutralny plafon i, i właściwie oprzemy, ponieważ to jest domek letniskowy, oprzemy oświetlenie na, na świecach tak naprawdę i na, na latarniach, na latarniach stojących, świecach.
Mhm. O, fajnie.
Zobaczysz wszystko, jak się będzie działo.
E, w takim razie ja siadam na rowerek, jadę po farby,
Jedź po farby,
a ty y, zajmij...
a ja wezmę żółtą konewkę.
Dobra, okej. A ja sobie tutaj pojadę.
O!
O, dobra.
Hej, bracia Klepka, do broni! No nie chowajcie się, tylko chodźcie tu do wujka.
Cześć wujek.
Dzisiaj, y, dzisiaj będę y, ja. I dzisiaj będziecie wy, czyli jakby jesteście, nie możecie mnie zawieść, ponieważ jakby e, musi być super. I zrobimy tak, że wynosimy wszystko w ogóle kompletnie, e, zaczniemy od malowania, pomalujemy w pasy e, tę ścianę. W ogóle nie przejmując się tym, że tutaj mamy drewnianą tą, tylko to lecimy po prostu wszystko, wszystko w pasy. Czyli najpierw na, na kremowo, a potem na to szare pasy pójdą. Jak to ten pójdzie, to robicie to, co kochacie najbardziej, czyli klepiecie klepkę.
Wojtek ze swoim bratem przygotowują taras do remontu. Pozbywają się zbędnych rzeczy, by mieć jak najwięcej miejsca do pracy. Czekamy już tylko na Daniela, który wyruszył po farby. Miejmy nadzieję, że uwinie się bardzo szybko.
My jedziemy, jedziemy, jedziemy. E, kto chciał farby? A!
Jest transporcik.
Jest. Farba. Poka- pomóc. Dobrze. Jest farba.
Nie musieliśmy długo czekać. Farba jest już na miejscu. Danielu, dobrze, że nic sobie nie zrobiłeś, bo wyglądało to trochę niebezpiecznie. Skoro cały sprzęt już mamy skompletowany, możemy śmiało brać się do pracy. Każda para rąk jest na wagę złota.
Słuchaj, y, musimy pomalować te pasy. Bardzo fajnie to idzie. Takie, y, żeby te pasy były, myślę, że szerokości ramy okiennej.
Dobra, to czekaj, ja zmierzę te okna.
Znaczy jakby jednego okna.
To około czterdziestu centymetrów, trzydzieści, trzydzieści osiem, no czterdzieści, no.
Około czterdzieści centymetrów, no już bez aptekarskiej takiej tej.
To czekaj, ja bym musiał przymierzyć, czy nam starczy taśmy, tak?
To zmierz.
Wojtku, skoro wiesz, jak mają wyglądać pasy, to czekamy na efekt końcowy. Bogumił, brat Wojtka, stara się, żeby każde miejsce zostało dobrze domalowane. Daniel także złapał pędzel i próbuje odzwierciedlić pomysł, na jaki Tomek wpadł w trakcie realizacji. Oczywiście sam autor pomysłu także służy instruktażem i pomocną dłonią. Dopóki nie skończymy malowania, nie możemy ruszyć z kolejnymi etapami pracy. Ważne, aby każdy z pasów był równo wymierzony. Nie chcielibyśmy, żeby ściana była jedną wielką mozaiką. Tomek mógłby być niezadowolony.
Materiał na taras nie jest taki lekki, tym bardziej, że jest go sporo, bo taras ma dużą powierzchnię. Legary i deski są już na miejscu, dlatego możemy powoli rozpoczynać pracę. Dowiedzmy się, jaką technikę zastosuje Wojtek podczas montażu.
Powiedz mi, co ty tu wyprawiasz? Co to za podłoga? Jak ją będziesz w ogóle kładł?
To deska tarasowa, będziemy ją kładli na tych legarach. Legary przymocujemy na kołkach rozporowych do podłoża, akurat tutaj do tego salcesonu.
E, przepraszam, salceson to ta podłoga?
Tak, no to lastryko, płytka lastryko. No.
E, a dlaczego w ten sposób to układamy?
Ryflem od budynku, żeby odprowadzało wodę.
No dobra. No i już wszystko rozumiem. Czyli zabierasz się do pracy.
No to świetnie. Tak, za chwilkę się zabieram.
Dobra, to ja ci jedną taką y, deskę y, tarasową przyniosę.
Proszę bardzo.
Idę.
A ja sobie porozmierzam w tym czasie.
Daniel jest pełen energii. Chłopaki, wykorzystajcie to przy projekcie. Nie wiemy, kiedy przydarzy się kolejna taka okazja. Ale zaraz, gdzie są narzędzia do pracy? Teraz możemy działać. W pierwszej kolejności Wojtek musi położyć specjalne legary, aby na nich umieścić deski. Zajmie to na pewno kilka dobrych godzin, lecz ekipa wie, że podłoga musi być położona bardzo starannie, ponieważ jest narażona na różne warunki atmosferyczne. Tutaj Daniel z Tomkiem zbyt wiele nie pomogą, ale na pewno znajdą dla siebie inne zajęcie. Wojtek na chwilę musiał oderwać się od tarasu, ponieważ na miejsce dotarły meble.
Dobrze, to musimy to wszystko poskręcać, jak widzisz, bo to są, to będzie ta narożna kanapa, tak? Czy taka wysokość będzie dobra, czy coś z nią robimy?
Wiesz co, yy, znaczy przerażają mnie te puzzle do poskręcania.
Tomku, nie martw się, nie będzie aż tak źle. Jednak musimy delikatnie obniżyć meble, aby lepiej pasowały do całego wystroju. Mamy tylko kilka elementów, ale musimy je dobrze ze sobą połączyć. Dopóki ekipa nie skończy układać podłogi, to one ozdobią ogród.
A to, co odkręciliśmy do kominka, jeszcze tylko przykręcić tak zwane plecy i meble gotowe.
Do kominka. Tak. Mały czerwony przedmiocik się przyda.
Cześć pracy.
A, cześć, cześć, co tam?
No tutaj chłopaki zamawiali farbę, przywiozłem, brakuje jeszcze coś.
Nie, ale nie, nie, no już wszystko mamy, wszystko pomalowane. Co to jest?
Potrze- Potrzebowaliście? Wojtek, do czego jeszcze? Bo tutaj widzę, mam farbę do betonu, zamawialiście i farbę do... I jeszcze olej biały.
Robimy teraz impregnację deskową, czyli trzeba zabezpieczyć przed wodą, przed śniegiem, no po prostu tak, żeby te deski były mocniejsze. O. Robimy mały eksperyment. Tu jest takie krzesełko, fotelik, które tutaj już było, jak przyszliśmy i postanowiliśmy, że odmalujemy na taki styl troszeczkę retro. Zobaczymy, jak to będzie nam, jak to nam wyjdzie i albo to zostawimy, albo usuniemy. Trzymajcie kciuki.
Danielu, widzę, że rodzi się w tobie nowe hobby. Zobaczmy, co uda ci się wykonać ze starych mebli tarasowych. W międzyczasie Wojtek z bratem dalej walczą z deskami tarasowymi. Panowie, została już tylko końcówka, lecz wiemy, że na nią schodzi najwięcej czasu.
No to wejdźmy na stronę internetową i wybierzmy te lampy.
A, tak, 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 już.
O, mamy.
No to dalej, nie.
Ta,
Nie.
ta,
Nie.
ta.
Jednym z pomysłów Tomka było stworzenie na tarasie strefy z jadalnią. Właśnie dojechały do niej meble. Ogród na chwilę obecną wygląda jak jedna wielka graciarnia. Na szczęście już tylko ostatnie cięcia desek tarasowych i możemy ustawiać meble.
Daniel z Tomkiem nie mogli skręcić narożnika na trawie, ponieważ ciężko byłoby go wnieść na taras, dlatego ekipa musi to zrobić we właściwym miejscu. Daniel z Tomkiem na chwilę wybrali się po dodatki, które zapewnią odpowiedni klimat na tarasie. Musimy jeszcze rozpakować stół i przygotować zasłony. W międzyczasie odwiedziła nas wnuczka naszej uczestniczki, aby opowiedzieć nam o swojej babci oraz osobiście sprawdzić, jak idą prace nad projektem.
Kiedy wpadłaś na taki pomysł, żeby zrobić taką niespodziankę swojej babci?
Tak naprawdę wysłałam zgłoszenie, będąc na przerwie w pracy. To była taka chwila. Pomyślałam, że no, tak tęsknię za moją rodziną, że, że, że ta tęsknota mnie pcha do robienia takich no, niekonwencjonalnych rzeczy. I stwierdziłam, że to będzie super pomysł i, i moja babcia jest tak wspaniałą osobą, że zasługuje na wszystko, co najlepsze.
Jak myślisz, czy kolory yy, spodobają się twojej babci?
No, biel i szarość jest y, ponadczasowa. I tak naprawdę teraz y, jest y, najmodniejsza. Teraz jest szał na, na właśnie y, szary, biały w połączeniu z drewnem. Y, jest to coś y, no naprawdę fajnego.
Czy dodatki na tarasie będą odpowiadały twojej babci?
Y, to jest y, tak naprawdę babci styl. Y, szczypta romantyzmu, te lampiony, świeczki e, i wspaniały, nie wiem, kolor drewna. E, także to jest wszystko po prostu zgodnie z modą e, i ze stylem, stylem mojej babci. Także uważam, że bardzo jej się spodoba.
Czas dobiega końca. Słońce jest już bardzo nisko, co oznacza, że za chwilę nasza bohaterka będzie na miejscu. Daniel z Tomkiem zawsze znajdą chwilę na rozrywkę.
Dekoracja to najtrudniejsza rzecz w życiu każdego człowieka.
Dekoracja to najprzyjemniejsza rzecz w życiu każdego człowieka.
Ale i najtrudniejsza, najtrudniejsza.
Najlepiej jest dekorować, bo, bo wszystko wid- i wszystko widać, tak jak ja widzę swoje zmarszczki w swoich okularach.
Ale i najtrudniej. Dlatego, że jak ktoś się nie zna na tym, to może zepsuć.
Danielu, dekoracja jest najtrudniejsza?
Trzeba było spróbować położyć podłogę. Na szczęście Tomek szybko wytłumaczył Danielowi, jak ważne są elementy wystroju. Chłopaki, nie zapomnijcie tylko posprzątać po sobie.
To słuchaj, to bardzo dobrze, że zaścieliłeś, to ja sobie tu przyjdę i odpocznę, bo ja już chyba swoją pracę na dzisiaj wykonałem definitywnie. Jesteśmy już na finiszu, teraz ostatnie dekoracyjne poprawki i czekamy na naszą uczestniczkę.
Jaka fantastyczna lokalizacja weekendowa, wakacyjna, nadmorska, fenomenalna. Taras, taras w domku letniskowym. No jest letnisko, połączenie troszkę Prowansji, troszkę Holandii, troszkę Polski. Wszystko to wymieszane i proszę bardzo, oto mamy. Mała ekipa, ale jakże sprawna. Tym razem całą aranżacją zająłem się ja. Bracia Klepka, którzy normalnie robią podłogi, tym razem pomalowali ściany, powkręcali. Daniel wszystko spiął sznurkiem konopnym, niczym kokardą, bo naturalność teraz w cenie i mamy efekt. Mam nadzieję, że jest on fantastyczny. Mnie podoba się bardzo. Liczę na to, że babcia oszaleje.
No pięknie!
Wysiadamy, czy, czy słuchamy nadal muzyki?
<laughs> Dobry wieczór.
O, a my na wesoło, jeśli można.
Daniel Wieleba, Klucz do serca.
Sława, jak się cieszę, ogromnie.
Tak? Jest pani gotowa?
Jeżeli jestem gotowa, o Jezu, ale serducho, ja już, ja już, już tak tutaj przeżywam razem.
Dobra, to uwaga i bije, bije. <laughs> Już tego, chodź, chodź.
<laughs>
Ze środka, chodźcie. Proszę, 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 proszę. Proszę.
To jest wejście?
Tak, to jest wejście, proszę, <laughs> śmiało. Nie pamięta pani?
Tak, ja wiedziałam, nawet takie wejście, ale...
Witam panią.
Dzień dobry, ale przepraszam, czy ja stąpam po moim poprzednim polbruczek, jak to się tam nazywało?
To jest pani Taras.
Ja przepraszam, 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 przepraszam.
Witam panią bardzo serdecznie.
Yy, pan Jacyków?
Tak, nazywam się Tomek Jacyków.
Czy ułamek sekundy mi przechodziło, że to y, moja kochana Asiunia mogłaby mieć taki pomysł, ale nie, nie wzięłam tego zdecydowanie tak na serio. No pomyślałam, że chce mi sprawić przyjemność. Wiedziała, że miałam urodziny kiedyś tam. Wiedziała też e, również, że dawno nie byłam nad morzem i z przyjemnością, z przyjemnością wybiorę się tym bardziej, że bardzo lubię towarzystwo Asi. Tak.
Proszę zobaczyć.
Jezu.
Która strona pani się podoba?
Bardziej. Prawa czy lewa?
Obie.
Dwie.
Y, oby, o, y, tak, ta przestrzeń pośrodku jest też niezbędna. Także jedna i druga strona, ale
Bo droga pani, mamy tak, że tu mamy strefę do jedzenia, tu mamy strefę do wypoczynku, a tu mamy strefę do tańca.
tak. Wyszłam na taras i właśnie taras, rozglądam się, dwa pięknie urządzone kąty i to chyba, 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 chyba stół i krzesła tak użyteczne.
I pojemy, i poodpożywamy, i potańczymy.
Y, powiem szczerze,
A prezent zrobiła wnuczka Asia.
Tak.
To jej trzeba podziękować.
Asieńka, y, Asieńka, to jest, to jest podstęp, porwała mnie, ale dzięki temu, to znaczy naprawdę dawno, ja tu się tak, to znaczy tak w tym ogrodzie
Przepraszam za, za podstęp,
Mhm.
jestem tak zakochana, wiecznie się tak tu grzebie, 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 autentycznie.
Ale
Ale jest on bardzo
Wiosna,
piękny ogród jest.
zadbany, piękny ogród.
napracowałam się i, i to dziewczę wiedziało o tym, <laughs> że trzeba zrobić przerwę w tej pracy. Autentycznie. Biel jest w moim życiu dominujący. Sama zresztą przemalowałam ten mój pokoik, jak umiałam. Tapetę przemalowałam na biało. I, i ja lubię czasami jakiś, jakiś, jakiś kolor. I ta, ta szarość z bielą bardzo konweniują. To jest naprawdę to. Taki skromny domek, a teraz wracam, no i
ale się udało.
Pięknie.
proszę was, teraz ten domek nabrał blasku. Ja wam pięknie dziękuję. On teraz to jest elegancja. Serio. Słowem, jestem bardzo zadowolona. Wszystko się podoba. Każdy element, każdy szczegół jest przemyślany. I to się nie może nie podobać. To ma bardzo fantastyczne, takie właśnie y, działkowe, działkowe wrażenie. Takie, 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 jakby się chciało przyjechać i się wypoczywać. To jest to miejsce na wyp- do wypoczynku.
Na początku na tym tarasie panował nieład. A teraz mamy strefę do jedzenia, strefę wypoczynku, a nawet miejsce do tańczenia.
W domu wszystkie uschły, ale tu podlewa.
Kotek, cudny jesteś w tych kwiatkach też, ale naprawdę musimy to zrobić, no.
Ale wie, wie, wiesz, że nie powinno się po kwiatach lać wody, bo wtedy słońce je wypala.
Wypala.
Jedziemy, jedziemy.